Proszę powiedzieć, jak wyglądają, czy były w teczce? Mam dość zadawania się z klepsem, który uwielbia cudzą własność. Nie mam udany dzień. Praca, którą piszę, jest bardzo ciekawa. Nie chwalę się, ale dobrze mi idzie. Cieszę się, że jesteś szczęśliwa. Dasz mi ją przeczytać? Oczywiście, z przyjemnością. Chętnie poznam Twoją opinię. Mamo, koleżanka zaprasza mnie i Daniela do domu. Mogę pójść? Do kogo? Znam ją? Nie, bo jest w innej grupie. Ale Mabel i Reina też idą. Puścisz mnie? Zaczekaj. Dobrze, pójdziesz, ale musisz zabrać Kevina. Nie ma dzisiaj lekcji muzyki. Mam iść z przyzwoitką? Proszę cię, bądź miła. Nie będziesz ani pierwszą, ani ostatnią, która wychodzi z bratem. Decyzja należy do ciebie. Wezmę go. Co mam zrobić? Zadzwoń do ojca i jego też spytaj. Nie wracaj późno. Dzisiaj kończę wcześniej i mogę spędzić z Wami trochę więcej czasu. Maw się dobrze. Papa. Pa. Przyzwoitka. Nie jestem w stanie uporać się z tą robotą. Niech to szlak. Dokumenty z księgowości. Bardzo panu przejmę, ale wczoraj przyniósł pan taką samą startę. Czego pan oczekuje? To znaczy. Bardzo lubię tę robotę, ale bez przesady. Mnie proszę tego nie mówić. Potrzebują to na jutro, więc niech się pan pośpieszy. Na razie. Adelante, es eh, propio. Pros, toma la firma. Empresa, ¿no? In... ¡No! ¡Ah, ya ven! Bueno, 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 espérate, bueno, bueno, ahí. ¿Qué, qué, qué pasó? ¿Estás este en el ¿Están tu hermano y tú en la casa? No. ¡Nie, w en la escuela! ¿Puedo no no ir sí, con Daniel y con los colegas? Sí. skin. ¿Y con quién dices que vas a ir? Z Danielem i znajomymi zabiorę też Kevina. Dobrze, tylko nie wracaj późno. Cześć w skarbie. Tutaj nie ma nawet zasięgu. Przeklęta robota. Zobaczę się z nią. Przytulę ją i pocałuję. Nareszcie się pogodzimy. Nie ma nic piękniejszego od miłości. Tylko uważaj, jak będziesz wychodził. Dagoberto może się kręcić. Nie mogę się doczekać, żeby stąd wyjechał. Naprawdę chcesz, żeby odszedł? Wiem, co mówię. Wiesz co? Dobrze wyglądasz. Ale jesteś brzydki. Nie. Ewa jest ładniejsza. Mówię ci. Rzecz gustu. Kiedy Juan Carlos zobaczy Ewę, po prostu przejdzie obok. Natomiast jeśli Ewa zobaczy Juana Carlosa, on nie mieje z zachwytu. Jestem Ewą, nagle widzę Juana Carlosa i mówię, o rany, chcę go Już jestem. Cieszę się. Nawet nie pytasz się, jak było w pracy. Nikogo to nie interesuje. Miałem fatalny dzień. Parszywy dzień w biurze. Było jak? Okropnie. Szkoda, lecz nie obrzydzaj sobie życia. Wytrzymaj je przez jakiś czas. Później może dostaniesz lepszą robotę. Kiedy? Nie zniosę tego. Siedzę zamknięty, a wszyscy się na mnie gapią. Dokumentów mam po kokardę. To nie jest życie. Chcę złożyć wypowiedzenie. O nie! Wytrzymaj. Aguanta. Zdać coś lepszego, zanim zrezygnujesz. Na tym polega problem. Muszę znaleźć coś innego, inaczej już uszaleję. To nie będzie takie łatwe z twoją kartoteką. Wiedziałem, że to wywleczesz. Skoro jestem nędznym złodziejem, muszę wszystko znosić, tak? Zgadza się? Bardzo mi przykro, ale sam sobie nawarzyłeś piwa. Oczywiście, święta Marcelo. Ty nigdy nie postępujesz niewłaściwie. To ty podmieniłaś moje lekarstwa. Przyznaj się, zapomniałaś ten żart. To tu się mnie przed tą wariatką. Claudio, zamieniłaś leki? Oczywiście, że nie. Ona zwariowała. Kłamie. A może to ty kłamiesz? Ty masz ostatnią szansę, żeby wyznać prawdę. Podmieniłaś tabletki. Zaplanowałaś ten żart. Nie, musisz mi uwierzyć. Na tym polega problem. Nie umiesz mi wybaczyć tego, co zrobiłem. Nie. Problemem jest to, że nie wywiązujesz się ze swoich obowiązków i uciekasz przed nimi. Zakończmy tę rozmowę, bo wkrótce wrócą dzieci. Nie traktuj ich jako wymówki. Nie interesuje cię, co się ze mną dzieje. To nie moja wina, że jesteś sfrustrowany zawodowo. Zresztą zawsze tak było. Zaraz się okaże, że od zawsze jestem zgostniałym frustratem, bo robisz coś, byle robić, bez pasji, poświęcenia i oddania. Dlatego taki jesteś. I mówi to recepcjonistka, z której przypadkiem zrobiono kierowniczkę. Zasłużyłam na awans. Masz czas pisać swoją pracę, ale zapominasz o rodzinie. Znowu zaczynasz? Przez Twoją pracę nawet się nie widujemy. Nie smażysz już jajek, dzieciom ani mnie. Ty też późno przychodzisz. Ale ja jestem mężczyzną. Nie będę odwalał twojej... Roboty. To nie jest moja robota. A czyje to dzieci? Nasze. Więc to nasze obowiązki. Ręce ci odpadną, jak ugotujesz obiad? Nie czujesz się bezużyteczny? Nie jestem bezużyteczny. Jestem panem domu. Zostaw to. Ty i ta przeklęta szczurzanora doprowadzacie mnie do szału. Siedzę tam zamknięte jak szczur. Bo ukradłaś mi stanowisko i żyjesz jak królowa. Ale koniec z twoją pracą. No i zobacz, co narobiłeś. Podarłeś się rozprawę panny Antonii. Co ja powiem pani Moreno? Dlaczego mi to robisz? Po tym, co się stało, podjąłem decyzję. Jest mi bardzo przykro, ale posyłam cię do szkoły z internetem. Kim jesteś? Jestem Juan Perón. Pan pozwoli, Juan Carlos Caballero, wiceprezes Grupo Imperio. Miło mi. Wiesz, co jest najgorsze? Że igrałeś miłością mojego syna. Tego ci nigdy nie wybaczę. Coś się stało. No. Nie, nic. Chciałam ci powiadomić, że Mendoza został szefem projektu Mahawa. Ewa stara się do niego zbliżyć i wyciągnąć jakieś informacje. A, okay. To świetnie. Ewa znalazła płytę CD, o której wspomniałeś, lecz nadal nie wie do czego służy. Chciałam cię o tym poinformować. To wszystko. Dziękuję za to, co dla mnie robisz. Myślałem, że porozmawiamy też o nas. Nie wiem dlaczego. Nie ma nic, co mogłoby zmienić nasze relacje. Dla mnie nie ma pojęcia my. Jesteś prostakiem i dzikusem. Spójrz, co zrobiłeś z pracą biednej pani Antonii. Kilka kawałków taśmy klejącej i będzie jak nowa. To nie jest śmieszne. Ta praca nie należy do mnie. Elena mi ją pożyczyła, ale jest własnością domu. Tarka. Pomyśl, jakie będę miała kłopoty, gdy się dowiedzony. No to zwal winę na mnie. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, co drę. Wybaczysz mi, ale to ty ponosisz winę za mój napad złości. Nie ma w tym mojej winy. Nie zamierzam się kłócić. Twoja praca to twój problem. Rozwiąż go jak należy. No i widzisz, jaka jesteś? Przestaje cię nieńczyć. Jeśli chcesz rzucić pracę, zrób to, gdy znajdziesz lepszą. I nie narzekaj, bo to ja zwróciłam do Nadarianowi pieniądze, które ukradłeś. Przyszliśmy wcześniej jak kazałeś. Jesteś cudowny. Nie przeszkodziłam Wam w romantycznym pocałunku? Nie kochanie. Jestem głodna. Zaraz coś podgrzejemy. Moim zdaniem, pomysł Ewy z przyciśnięciem Mendosy jest ryzykowny, ale dobry. Może to największa szansa zdobycia potrzebnych ci informacji. Naprawdę doceniam to, co dla mnie robisz. Ewa ryzykuje, nie ja. I mnie dziękuję. W takim razie, wie, że wierzę, obu Wam dziękuję za Waszą pomoc. Dam Ci znać, jak będą następne wiadomości. algo más do widzenia. To było jak wojskowy komunikat. Musimy to porozmawiać. Już ci powiedziałam, że nas nie ma. Wiem, co do mnie czujesz, lecz to niczego nie zmienia. Jedyna możliwa relacja między nami to współpraca przy udowadnianiu Twojej niewinności. I nic więcej. Do widzenia. I kto potrafi zrozumieć kobiety? Rozumiesz je, Ewo? Coś ci powiem. Jesteś neandertalczykiem. Neandertalczykiem? Wielkie nieba, nie wiesz, co mówisz. Oczywiście, że wiem. Daj jej trochę czasu. Daj nie mam czasu, mam go coraz mniej. Gdzie to może być? Wyluzuj przyjaciółko! Płytka musi gdzieś być. Jeśli nie, poproś Feliksa, żeby ci wypalił następną i po sprawie. Ta przeklęta CD jest warta więcej od każdej Twojej cekinowej kreacji. Wyolbrzemiasz problemy. Lewe płytki można dostać przed każdą stacją metra. Nie pleć głupot. Przyszłam się pożegnać tym razem na serio. Jutro podpisuję papiery rozwodowe, a po południu lecę do Stanów. Sale los Będę sławniejsza od Salmy Hayek. noscy artyści są teraz na topie. Nie uwierzysz, ale będę za tobą tęsknić. Ja za tobą też. Z nikim mi się tak nie plotkuje. A w Bryngolandzie trudno mi będzie plotkować po angielsku. Możemy pisać do siebie maile, przyjadę do ciebie. Zawsze byłaś moją najlepszą przyjaciółką. Uściskaj mnie. Luis, zabierz mnie do siebie. Przykro mi, ale popieram pomysł ojca z wyjazdem do internetu. Wyjaśniłem mu wszystko przez telefon. Co takiego? Proszę pani, moja siostra przyznała mi się do podmienienia leków. I odpowiada za ten głupi żart. Przeklęty zdrajco, nienawidzę cię. Kto ci pomagał? Zapytaj Renata. On wie wszystko. Biedna dziewczyna. przepełnia ją nienawiść i uraza. Nie powiedziała, kto był jej wspólnikiem. Wspomniała tylko, że... to kolega ze szkoły muzycznej. Senora... Przepraszam panią. Do widzenia, ojcze. Powinieneś przyjrzeć się swojej roli ojca. Jedno dziecko złodziejem, drugie rozpuszczone i nieposłuszne. Zadowolona? Chciałam tylko poznać prawdę. A ja dać szansę Klaudi, żeby się przyznała. Mimo wszystko niedawno straciła matkę i jest bardzo samotna. Nie tak bardzo. Nie potrafię zrozumieć leny. Ty też? Dlatego ciągle płaczesz. Ja też nie wiem co powiedzieć. Nie trzymam strony facetów, ale czasami kobiety są zbyt skomplikowane i przewrażliwiane. co u Ciebie? Dagoberto naciska na założenie sklepu. Odkąd znów pojawił się w Twoim życiu, nie przestajesz o nim mówić. Oszalałeś? Nie, to kłamstwo. Zresztą sama nie wiem. Nie ufam Mu, ale nie chcę być w stosunku do Niego niefersz. Musimy dać Mu szansę na udowodnienie, że się zmienił. Mężczyźni się zmieniają, ale nie tacy jak na obrazie. Ci płaczą i narzekają, prawdziwi zaś się zmieniają. Może powinnam zapomnieć o wszystkim i przyjąć zaloty Daga? Lepszy znany wróg niż nieznany przyjaciel. Bo to oczywiste, że mój grubasek nigdy mnie nie zaakceptuje. Serce nie sługa. Jeśli kochasz Adriana, nie przestaniesz go kochać, dlatego, że przyjmiesz daga. Ewa? Ewa nie ujęłaby tego trafniej. Jeszcze jedną kawę? Nie, ledwie te Mira. Bez obrazy, ale zawsze jest zbyt gorzka. Nie zauważyłem, bo moje życie nie może już być bardziej gorzkie. Młowa do góry, przyjacielu. Może nie wszystko stracone. A gdybyś tak spróbował jeszcze raz z danią Sylwią, Zobaczysz, że ci zależy i coś zdziałasz. Nie, to nie ma sensu. Może Elena ma rację. Jedyny sposób, żeby wynagrodzić Sylwii krzywdy, jakie jej wyrządzałem przez 30 lat, to zwrócić wolność. de libre nie będziesz walczył, życie jest podłe. Zadaje ciosy, kiedy się ich najmniej spodziewasz. Teraz, gdy Sylwii nie ma, uświadomiłem sobie, że ona jest miłością mojego życia. Día de la Moreno, ¿podemos por una hablar con usted? Radical y sin frenos al viento, a mi lado siempre tendrás tu asiento, invencible en querer tan profundo que se... Wersja polska na zlecenie telewizji Puls Studio Acme. Tekst Agnieszka Wojciechowska. Czyta Janusz Kozioł.